Siema, witajcie, z tej strony Alexor, witajcie na moim nowym odcinku na kanale. Dzisiaj zaczynamy, y, dzisiaj ja zaczynam uczyć się P V P y, na serwerze MineStar y, Duels, Duels. Dobra, zaczynamy. Biorę standard i diamentowe, nierankingowe, bo akurat jest ktoś. A jednak nie. Biorę i czekamy. Dobra, jest. Zaczynamy. Czuję się lep-, lepszym od siebie. Mam nadzieję, że to wygram. No, trochę słabo. Dobra, jeszcze raz. Dobra, kolejna runda. Kurde. No. Boże, jak ja słabo gram. Jak to mi się uda, to będę bardzo zaszczycony. Może mi się uda. Uwaga. Będzie. Pokonany? A, no to jeszcze raz. I tak przegrałem po raz kolejny. I po raz kolejny, i po raz kolejny.
Ja, ile można przegrywać?
No i tak znowu zginąłem i pomyślałem, że może lepiej mi teraz pójdzie.
Dobra. Czuję, że teraz mi się uda.
Może, a może nie. Może jednak nie. Ale nie jest źle. Mogłoby być gorzej. Ja. No, pięknie. No, dobra, coś czuję, że teraz mi się uda. Później gram z Jankiem V. Ja. Nie, ja idę na Mejsy. Coś poogarniać. Więc tak jak powiedziałem, tak więc zrobiłem. Dobra, jestem. Próbuję. Bo za dobry też nie jestem. Ale coś tam umiem. Tylko żeby godzinę to nie trwało. Oraz grałem z takimi. Nie, będzie to trwać godzinę. A na końcu ja przegram. Dobrze.
Coś tam wiem. Ale i tak <laughs> przegram. Co jest? Dobra, ja wam pokażę, jak on, y, ten przesolony gra, bo ciągle z nim gram. Mi się wydaje, że albo on ma jakieś, e, nie wiem, strength sto tysięcy, albo nie wiem. Bo zobaczcie. Ja go zaatakuję. W ogóle nie mam czasu na na strength, na strengtha, żeby założyć. Zobaczcie, zobaczcie. Dobra, biorę to. Tym razem lepiej mi idzie. Ale chłop mnie załatwia w trzy sekundy. Dlatego, że... O, dobra. Szybko muszę zjeść repa. Co jest, co jest, co jest? Weźcie mi to wytłumaczcie. Jak on, jak on gra? Tak, dobrze. To niemożliwe, że... A, dobra. To dlatego jest tak wysoko. Dobra, weźcie mi wytłumaczcie. Dobrze. Dobrze. Przed kamerami lepiej mi idzie? Nie, to... Jak to wyglądało? Dobra. Ja będę nagrywać ciągle moje bitwy, bo przed chwilą mnie załatwiał. No. Jeszcze tak. Dobra. O! Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Dobrze, że mam w drugiej łapce ustawione. Nie. Nie, koniec. Nie, może się uda. Nie no, wiedział. No ale to temu i udało się zbić. A wcześniej nie. Więc coś tam umiem. Może. Dobra. Pora uciekać.
Wziąłem, wziąłem. O kurde. No. No ja nie wierzę. Ogólnie ja z nim wcześniej grałem, yy, bo mi się nudziło, a nie chciało mi się grać w, yy, w lifesteal bez kamer, bez nagrywania. Ja z nim wcześniej grałem. Ja gram z nim siedem minut, bo chłop, zobaczcie. Ja sobie idę. No i tak godzina. Tak godzinę z nim się gra. Ja nie wierzę. Nie. Ja wam tego nie będę nagrywał, bo mi szkoda. Przegrałem. Przegrałem. Ja nie wierzę. Dobra, muszę się skupić tym razem. Dobra, gram. Dobra, zaczynam grać, tylko nie z nim. Dobra. Gdzie, gdzie chłop? Ja... Dlaczego oni... O, kolejny się znalazł. A ja nie miałem się uczyć standardów. O! Jest! Dobrze. Pół H P na mejsie. Pierwszy słyszę. Zadał? Ja nie wierzę. Dobra. Zagraj ponownie. I, o, znów on. Dobra. Zagraj ponownie. A później tryb standardowy. Nie. No i tak będzie przez godzinę. Dobra. Bo on złapał na mnie taktykę. Ale ja mu się tym, tym razem nie dam. Dobra, dobra, dobra. Dajesz, dajesz, dajesz. Nie da się go złapać. Chłop. Po pierwsze gra w to godzinę. Bo chyba dwie godziny temu z nim grałem. No i tak przez godzinę robi. To nie będę wam zabierał czasu na tego mokrego ognia. Nagram wam jakieś ciekawe momenty. Bo to... no. Tak sobie gra. Uwaga, zobaczcie. Może, może znowu zrobi to samo. Tylko... Dobra, dobra. I ole! Jak? Boże, co tu się dzieje?
Co tu się dzieje? O, Biedrona. Z... Wiesz co, zaśpiewam ci coś. Zakupy robię dr- tu, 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 tu. W moim Lidlu. Uciekam. Dobra. Czyli chciał mnie masować. Zmasować, czy coś? Ciągle zapominam grać w standard. A może specjalnie zapominam. Ale przynajmniej nie ucieka na elytrze i robi jakieś dziwne rzeczy na tej elytrze. Chłop na blisko. W Mace. Ma Mace'a. Ma drewno dwa. Jest lepszy ode mnie. A i tak pier pierwsze obrażenie z Mace'a dostało ode mnie. Co? Cze- czekaj. Co? Co tu się stało? Nie, nie wierzę. Dobra. Łup. I... Ja. Nie, ja myślałem, że to... Będziemy normalnie grać. No w sumie on gra normalnie, ale... Ale nie na tym trybie. O, uwaga! O, nie uda mu się. Ło. E, na odwrót. O. On tu chyba był. O, jest. Uwaga, uwaga. Dobrze! Sam tak nie umiem. Na przykład... Aha. Jej, moja pierwsza wygrana!